Jakie powinno być dobre oświetlenie? Powinno być jak strój w góry jesienią, czyli mieć warstwy. Nikt nic lepszego jeszcze nie wymyślił. Poza oświetleniem ogólnym i akcentującym, bardzo ważna jest warstwa oświetlenia zadaniowego. Ma ona zapewnić odpowiednie warunki do wykonywania rozmaitych zadań wizualnych. Tak to się fachowo nazywa. I w zależności od rodzaju zadania te warunki mogą być różne. W domu czy mieszkaniu z warstwą oświetlenia zadaniowego mamy do czynienia na powierzchni stołu, gdzie jemy, pracujemy, gramy w planszówki czy układamy puzzle. Na blacie kuchennym i wyspie, gdzie kroimy warzywa, tłuczemy mięso na schabowe czy szukamy otwieracza do wina. Na stoliku kawowym, gdzie przeglądamy czasopisma, pijemy kawkę, układamy puzzle albo jemy pizzę podczas oglądania czwartego sezonu Peaky Blinders. Oświetlenie zadaniowe to też oświetlenie biurka, a także oświetlenie przy lustrze, a dokładnie oświetlenie twarzy przed lustrem, gdzie mamy wykonać trudne niekiedy zadanie wizualne polegające na poprawie urody. Do każdego z tych zastosowań potrzebne będą inne oprawy oświetleniowe. Jakie? No teraz Ci nie powiem, bo z oświetleniem jest jak z życiem. Jest, jest bardziej skomplikowane, niż to pokazują socjale.